Witajcie kochani, kolejna wojna. Tym razem dla odmiany nie Rosjanie, ale przeciwnicy z Dalekiego Wschodu, Tajlandia. Zobaczymy, zobaczymy. No i co, wskakujmy na pole bitwy. Sześć ataków. Widzę, że się przebudzili nasi towarzysze. Trzeba szybko kogoś łapać, bo za chwilę nie będzie kogo bić. Zielony tank. Kogo by tu wybrać? Dobra, może na niebieską ekipę. Tu jest dosyć ciężka. To bardziej na fioletową. No to spróbujmy. Eee, czyli Aeron, Obakan, tak, Rigard i Domincja. Eee, no i dobra. Zobaczmy, co klocki nam pokażą. Elegantaro. Oczywiście nie ma nic, nie? Pierwsze klocki po lewej. Dobra, zrzucę tego smoka, może coś się naciągnie z dołu. Naciągnęło się, dobra. Żółte złożymy. Podciągniemy ten klocek do góry. Elkanen się niestety sam uleczył. Widzicie, kombo bezcelowe zupełnie. Dobra, podciągniemy z prawej. Tak, złożymy czerwone, to da nam złożenie niebieskich. Podciągnie, a nawet złożyło nam fioletowe. Dobra, ktoś tu poodpalał. O kurde, niepotrzebnie wziąłem dwóch leczących. Coś mi się pochrzaniło. Dobra, Obakan może załatwi Magniego. Dobra. Trzy klocki. To chyba wystarczy na Juna. Tak jest. Dobra, odpala. Odpala u nas Rigard. Że też ja go wziąłem, kurczę. Zapomniałem, nie wiem, co to się stało. Dobra, uleczymy. I spróbujemy załatwić Vivikę. Dobra, teraz już mamy klocki fioletowe po prawej. Tu się złożą na fioletowe po lewej, ale to już chyba nie będzie miało znaczenia. Chociaż nie, jeszcze Sartana jeszcze zipie. Dobra, i trzy złożymy. Dobra. Pierwsze koty za płoty. Błąd w ustawieniu drużyny. Przecież tu Tibertus miał być. Ohoho, ale się rzucili.
Samych łatwych widzę, samych łatwych. No niech ich. Tu jest taka ciężka drużyna. Szybka. Weźmy niebieskich na nich. Spróbujemy. Eee, nie, Isarnia, tylko Kiril, bo ktoś leczący musi być. Muszę zrobić mu ten yy, kostium. To wtedy obniżę obronę. O Jezus. Dobra, złożymy sobie po prawej. Tylko niebieskie w niebieską. I zobaczcie, co się dzieje. Dwa klocki na całą planszę mamy. Zrzucę te czerwone. Spróbuję ten środek trochę wyczyścić. Dobra, to nie wróży zwycięstwa. Zrzucimy te. Szczególnie, że właśnie Ariel odpala. Zrobimy fioletowy diamencik. I prawdopodobnie szybko go zrzucimy. No, Ryszard już poszedł do piasku. Gravemaker odpala. A klocków jak nie było, tak nie ma. Cholera. Dobra. Teraz się jakieś pojawiły, ale już następny nasz bohater będzie szedł do piachu, a nawet dwóch powiedziałbym, a może wszyscy nawet. Dobra, przegraliśmy. Dziękujemy bardzo. Tak, to już jest porażka. Tylko kwestia, kto zostanie przy życiu. Niestety Kiril nie został, więc wiadomo. Spróbujemy chociaż tanka zdjąć. Nie zdejmiemy, dziękuję. Koszmar, po prostu klocki koszmar. No zdejmiemy tanka. Nie, nie zdejmiemy. Patrz. Kurnia, co za... Dobra, puścimy w pustkę. No ale tyle szczęścia aż nie mieliśmy. Dwa odrodzenia to i tak dużo. Koszmarnie poszło. Fuh, naprawdę. A tu wszyscy się odbijają, zobaczcie, od Telurii. Mhm. Dobra, weźmy tu może ekipę czerwoną. Gdzie ten Grazul? Yy, Marianka. Tak i tak. No tam koszmarne te klocki, naprawdę. Tak słabych klocków to już dawno nie pamiętam, powiem wam.
Dobra. Spróbujemy Fridę załatwić. O, i te trzy klocki. To już jest to wszystko. Teraz Azlar. Dobra. No i teraz troszeczkę w pustkę pogramy, żeby naci- naciągnąć czerwonych. Tu mamy. O, dobra. Puścimy w pustkę. I Sartanę wykończę. A tu spróbuję Onatel. No, brawo, brawo. Jak, jak trochę klocków było, to już poszło zupełnie inaczej. Dobra. Tu ktoś nam zajął, tu jest drużyna posiekana. Same telurie zostały, kurczę. Ho, ho, ho. To jest ekipa na mój drugi garnitur może fioletowych. Więc trzeba wziąć jakąś telurię niestety. Spróbujmy żółtymi. Leonidas, Leonidas, Justice. <clears throat> I zobaczmy, jak pójdzie żółtymi. Hmm. Szału nie ma, nie? Dobra, złożymy te żółte, które mamy. Hmm. Powiem, że tu się też nie zanosi na jakiś super wynik. Dobra, Teluria odpaliła. Masakra. Żadnych klocków. Kompletnie żadnych, zobaczcie. Nie ma nawet kilku. Pojawią się pewnie, jak zostanie nam jeden bohater, nie? Teraz odpala już tam Marianna, Sartana. Nie Sartana, kurczę. O, Teluria. No i za chwilę ten Malosi kogoś odpali. A u nas tylko June. A już straciliśmy praktycznie trzy czwarte ekipy. Dobra, to będzie koszmar. Dobra. Dobra, uciekamy, żeby Teluria już nikogo nie uleczyła. Zarąbiście poszło.
Dobra, spróbujemy drugi garnitur fioletowych. Yy. Mam jeszcze jednego Rigarda, ale wiecie co, tu chyba wezmę Sabinę. Z uwagi na to, że jest Teluria, nie? Tak. I kto tu został nam z trzy z fioletowych? A, Proteusz i Jafar. No dobra, jakieś klocki są. To odpalmy sobie te cztery. Dobra, takie kombo to mi jest zupełnie niepotrzebne. Teluria odpala, więc puszczę tu żółto-zielone kombo. Może coś się podciągnie. Podciągnęło się, ale niestety ciut za późno. Ale wykorzystamy. I chociaż pozbyliśmy się Telurii. Dobra, Jafar odpalił, to może tu sobie dziabniemy. Podciągniemy fioletowe na prawo. To odpali resztę. I teraz tak, poczekam na ten kontratak chyba. Mimo wszystko. Chociaż nie, Proteuszem zablokuję ją. A tak może Quintus i takich może rozwali. Dobra, tak. Więc kontrataku nie będzie. Jun się jakoś tam wybronił. Dobra, ta lewa strona za chwilę odpali. Więc zróbmy tam im trochę chaosu. No ładnie. Dobra, w królika zaraz walniemy trzy klocki. To powinno nam załatwić sprawę. Tak jest. Proteusz pojechał. Zielony w środek, może wejdzie jakiś klocek. Nie wszedł. Dobra, czerwony z środka. Ja pierdzielę, ale klocki. Ta gra dzisiaj, dzisiaj naprawdę daje czadu. Dobra, są. Tylko dwa w Juna. Jakieś dziwaczne combo. Nie Jafara, nie Jafara, dobra. Więc ciach i tu w pustkę. Uleczymy się. Dobra, dobra. To powinno już nas wyprowadzić na prowadzenie. O kurczę, nie? No trudno, szkoda, że odparł tamto yy, obniżenie defensywy. <clears throat> Dobra, zrzucimy w pustkę, to Jafar zadziała. I smok dwa klocki zrzuci. Puścimy tu Tibertusa. Żółte. Złożą nam fioletowe. Dobra, Sabina odpala, ale ten też odpala, kurde mole. Dobra, zdejmie mu te efekty. Dobra, zdjęła mu leczenie, to najważniejsze. Skubaniec wszystko odpiera normalnie. Jafar i trzy klocki w pustkę. Dobra. Tibertus. Teraz się udało. Dobra, tu zrobimy po prawej małe zamieszanie. Dobra, trzy klocki weszły. No i mam nadzieję, że to już będzie koniec. Sabina. Zdejmie mu to. Jafar i dobra. No, ciężko, ciężko. Został jeden punkcik. Więc może tu walniemy zielonymi. Chociaż to akurat jest na, na żółtą ekipę. Ale zobaczymy. Może zieloni zrobią niespodziankę. Oho, zobaczcie. Na ostatnie chyba gra stwierdziła, żebym się nie obraził na mono. To da mi parę klocków. Dobra, jedziemy. Kadilen. I kogo tu lać? No nie wiem, chyba tą prawą stronę spróbujemy. Unik. Kurczę, unik i unik i unik. To teraz spróbujemy lewą. Skoro tam unikają. Ciach. Jeden tu, drugi tu. Dobra. Skoro ta Alicja i tak odpala, to walniemy w nią żółto. Mam nadzieję, że walnie kogoś z unikiem. No nie udało się. Dobra, podleczymy się. Wywalimy trochę klocków. Ale zielone oczywiście nie weszły żadne praktycznie. Dobra. Walnę ten diament i to powinno załatwić chyba Alicję. Tak jest. A, i odpaliło Margaret, ale pewnie przez tego trupka tak jest, nie starczyło.
Dobra, potrzebne zielone klocki. Jakiś jest, ale właśnie nam odjechało złożenie, ale jeden wystarczył, dobra. Więc mam nadzieję, że te trupy nie utrzymają naszej, naszego ataku. Dobra. Na otarcie łez. E, także co, dwie porażki, tak? Były? Tak, dwie porażki. I wynik poniżej czterystu punktów, także jak na nas to słabo. E, no co, to tyle z tych ataków. E, zobaczymy, jak ta wojna się potoczy. Tu mamy trzydzieści trzy jeszcze ataki. Oni aż siedemdziesiąt. Po sto punktów na ataku. To teoretycznie siedem tysięcy punktów, nie? Ale wiadomo, że tyle nie zdobędą. Ej, no dobra. Także zapraszam Was za chwileczkę na podsumowanie tej wojny. I więc do zobaczenia. Trzymajcie się. I podsumowanie wojny. Oto świetne nagrody, które dostaliśmy. Zwycięstwo na szczęście. Pokonaliśmy tych yy, tajskich wojowników. Zobaczmy pole bitwy. pięć osiemset, pięć czterysta. Także było niedaleko. No u nas dwa nieoddane ataki. O, u przeciwników aż sześć. To teoretycznie mogliśmy <laughs> nawet przegrać, bo sześć ataków to mogło być koło sześciuset punktów. No ale nie było. Dobra, zobaczmy, jak kto punktował. Tym razem nie za bardzo się popisałem, ale widzieliście, jakie klocki, także to nie moja wina. Dobra, nieważny wynik indywidualny tak naprawdę, bo tak, powiem szczerze, i tak nic za to nie ma, tak? Ważne jest yy, zwycięstwo sojuszu. Dobra, dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w następnych wojnach. Subskrybujcie, komentujcie, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.